Większość ludzi ubezpiecza się dopiero po pogrzebie znajomego albo kiedy lekarz już zaczyna podejrzewać, że może być coś ze zdrowiem nie tak. Tylko wtedy często jest już za późno. Dlaczego się tak dzieje? Bo nasz mózg wypiera ryzyko i wierzymy, że mnie to nie spotka, aż do momentu, kiedy jednak spotyka. A wtedy ubezpieczenie już nie da się zawrzeć albo kosztuje pięć razy więcej niż normalnie. Najlepszy moment na polisę jest, kiedy jesteś zdrowy, młody i nie myślisz o chorobie. Wtedy składka jest niska, a ty masz spokój, bo ubezpieczenie działa jak spadochron i trzeba je mieć, zanim skoczysz ze samolotu. To nie decyzja dla starszych, to decyzja dla mądrych, bo ci, którzy myślą z wyprzedzeniem, nie muszą potem ratować się w panice. Nie czekaj, aż coś się wydarzy. Zabezpiecz się zawczasu, potem i zostaw komentarz polisa, a ja się do Ciebie odezwę i porozmawiamy sobie bez żadnych zobowiązań. Jeśli chcesz, pomogę Ci to ogarnąć.